Teraz będziemy siali warzywa na rozsadę. Tutaj już sobie przygotowałem troszkę. Jestem w tunelu, jakby ktoś nie widział. No i troszkę mam przygotowane ziemi jeszcze trzeba będzie tej ziemi dosypać, ponieważ tego jest za mało. Mam za dużo po, po prostu warzyw do wysiania. Za dużo nasion. Dobra, zaczynamy. Trochę tych kabaczków jest. Szczerze mówiąc, jest to dla mnie nowość, ponieważ wcześniej uprawiałem tylko cukinię. Kabaczek to nie jest to samo co cukinia, ponieważ kabaczek się płoży, a cukinia jest zwartym, ma zwarty pokrój. Dobra, siew dwa centymetry, dwa trzy centymetry głębokości. Ok, teraz pora na squash Queensland Blue. Jest to bardzo ciekawie wyglądający, wyglądająca dynia. Squash. No i mam cztery nasionka od Doroty znowu. Swoją drogą polecam na forum ogrodniczym jej temat. Dam Wam link w opisie. Teraz pora na patisony. Zobaczcie, ile mam odmian. Chociaż trzeba tutaj też wspomnieć, że tutaj mamy odmianę disco i odmianę disco. Ale widzicie, wyglądają inaczej. Prawdopodobnie będzie to ta sama odmiana, ale kupiłem tak, żeby sprawdzić. No i tyle. Swoją drogą cieszę się, bo dostałem już kilka wiadomości, że też w tym roku niektóre osoby wysiewają patisony. Fajnie, że mogłem niektóre osoby zachęcić do tego, żeby to robiły, bo naprawdę warto. Na początek wysiew odmiany Toskana, czyli tej odmiany, którą miałem w tamtym roku. Sprawdziła się i w tym roku będę miał jej najwięcej. Głębokość siewu dwa centymetry. Ok, patisony wsiane, razem czterdzieści siedem sztuk. Osobiście potrzebuję dwadzieścia jeden lub osiemnaście, w zależności jak mi to wejdzie. Pora na ogórki z rekordu Polski. Oczywiście ja w rekordach nie mam za bardzo szans, ale pobawić się można, a za kilka lat może jakaś rywalizacja będzie, bo lubię rywalizować. Więc może za kilka lat już dojdę do takiej wprawy, że coraz większe te moje giganty będą, a trochę tych nasion gigantów kupiłem. Głębokość siewu półtora centymetra, a teraz pora na kalarepę gigant. czterdzieści nasion mam i wszystkie wysieję na głębokość jeden centymetr. Teraz achocha z paczki. Nasiona wyglądają troszkę inaczej niż te kupione przez internet od hodowców normalnych.
No ale miejmy nadzieję, że będą rosły ok. Jak słyszycie, troszkę wiatr wieje. Ogólnie pogoda nie jest za fajna, ale się nie poddaje i sieje. O, w tunelu, w tunelu jest ciepło. Chociaż mam kurtkę. Głębokość siewu półtora centymetra. Jak widać, posiałem po jednym nasionku. A dlaczego, to przekonacie się, jak będę tą achochę sadził. Pora na nowość, jest to kiwano, czy tam kiwano. I podobno owoc jest o zapachu banana i smaku kiwi. Mam nadzieję, że się przekonam. Głębokość siewu jeden centymetr. I ostatnie warzywo, jakie będę siał, rodzynek brazylijski. Siew jest troszkę spóźniony, ale i tak kilka trochę owoców powinno dojrzeć. Głębokość siewu pół centymetra. A i może lepiej by było, jakbym posiał do mniejszych kubków, potem przepikował do takiego, ale już trudno. Teraz wystarczy zasypać dołki. I ostatnie, co wysiałem, to ogórek melonowy, w większości wysiany, i do trzech doniczek ogórek śremianin gruntowy. Jestem ciekawy tej, tego ogórka. Głębokość siewu dwa centymetry. Ok, siewy zakończone. Jeszcze wsiałem marchew do rury, którą, którą miałem z agrotkaniny. A tutaj zobaczcie, jak to teraz wygląda. Trochę tego jest, jest ponad, lekko ponad z tego co by ten dwieście sztuk różnych, różnych rozsad. Tutaj też mamy z boku, z boku. Przepraszam, że tak kręcę kamerą, ale chciałem wam to szybko pokazać, bo się spieszę. Ok. A i to różowe to na mrówki. W tamtym roku miałem inny środek, ale potrzebowałem tego środka szybko, bo mrówki mi zaczęły wchodzić do tunelu. Ok. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.